Hej, hej, z tej strony Agnieszka, twórczyni oplotki kropka p l. Częste pytanie, czy używać hashtagów podczas opisywania swoich pinów na Pinterest? Już spieszę z odpowiedzią. Udostępnię tutaj pulpit, żeby pokazać Ci, jak to wygląda. Jak bardzo łatwo sprawdzić odpowiedź na to pytanie i upewnić się, <laughs> czy przypadkiem to wideo nie zdezaktualizowało się na przestrzeni czasu. Oczywiście Pinterest jest platformą żywą. Ona ciągle się rozwija i ciągle te algorytmy są aktualnie, uaktualniane, zmieniane, więc to wideo w każdej chwili może się zdezaktualizować. Ale pokażę Ci, jak sprawdzić, czy hasztagi i używanie ich w opisach, czy to w ogóle działa i czy jest przydatne. Tu dla przykładu pokażę Ci takie dwa piny, wyszukałam sobie jakieś takie przykładowe, żeby powiedzieć Ci, o czym mówimy. Zauważ, że pin to zdjęcie, jakaś grafika, najczęściej też z tekstem, tytuł i opis. Oczywiście prowadzi ona do konkretnego miejsca w sieci, czyli do konkretnego linku, tutaj widać ten link. Natomiast w takim opisie, jak również w tytule, możemy użyć tak zwanego hashtagu. Dla tych osób, które nie bardzo wiedzą, o co chodzi, hashtag to jest ten malutki znak i hasztagi na Pinterestie nie mają większego znaczenia. Sprawdzałam to i rzeczywiście pinując bardzo podobne piny, używając raz hashtagów, raz nie, uży-, nie używając, ale używając tych samych słów, mm, praktycznie wyniki były podobne, więc mam wrażenie, że Pinterest jakby nie czyta tego hashtagu, przynajmniej nie działa to tak samo jak na Instagramie czy na innych mediach, tak? Nie służy do tych samych rzeczy. Więc ten hashtag nie jest super potrzebny, ale też działa to w drugą stronę, jeżeli akurat kopiujemy sobie, tutaj mam akurat e, przykład takiego, e, takiej grafiki, która widać została zassana z Instagrama, więc kopiu, jest skopiowany po prostu opis i wiadomo, na Instagramie te hasztagi są potrzebne. Ktoś tutaj zostawił sobie po prostu ten opis dokładnie tak samo jak na Instagramie, te hasztagi po prostu nie przeszkadzając. Więc odpowiadając na pytanie, czy używać ich, czy nie, jeżeli ich używasz albo nie używasz, nie robi to dużego znaczenia. Jeżeli po prostu kopiujesz coś z Instagrama, to oczywiście <laughs> robi to takie znaczenie, że jest Ci po prostu łatwiej bez takiego ręcznego usuwania tych hashtagów. Nie musisz się tym mocno przejmować. Ale jeżeli miałoby się to zmienić, tak? Oczywiście, tak jak powiedziałam, ta platforma się rozwija, zmienia, może w pewnym punkcie te hasztagi nabiorą znaczenia albo będą miały jakieś inne znaczenie niż na Instagramie czy innych platformach. Jak sprawdzić, czy to, co mówię, jest ciągle aktualne? Po prostu wyszukać. Pobaw się w swojego własnego klienta. Zakładamy, że nie wiem, tworzysz ceramikę i tworzysz talerze czy jakieś patery dekoracyjne dla swojego klienta i twoje zadanie to po prostu tak opisać pin, żeby no, dać się znaleźć temu klientowi. Więc powiedzmy, że ja jestem taką klientką, wchodzę w buty twojego klienta i szukam zielony Ceramiczny talerz. I zauważ, podczas wyszukiwania użyłam tutaj wszystkie piny, tak, więc zależy mi na tym, żeby zobaczyć konkretne piny, nie konkretne profile, tak, które się nazywają zielony talerz, nie tablice z zielonymi talerzami. Szukam pinów, czyli po prostu chcę pooglądać sobie obrazy i na tej podstawie pewno zadecyduję, gdzie chcę przejść dalej. Zauważ, że wyświetlają mi się grafiki oraz tytuły, tak? Pod, pod tytułem najczęściej widzimy też link, czyli miejsce, z którego taki, taki pin został przyczepiony, tak? I zauważ, że kiedy wyszukuję tego talerza, troszeczkę nie aż tak mocno patrzę na to, co ja tam mam napisane, bardziej patrzę na te grafiki, więc zauważ, że w tym starciu, gdzie my tutaj dyskutujemy na temat, jak opisać mój pin, pierwsze, o czym nie możesz zapomnieć, to to, że mimo wszystko twój klient będzie wybierał oczami, <laughs> będzie wybierał fajne zdjęcie. Więc zanim jeszcze zastanowisz się, jak tworzyć opis i czy używać tam hashtagów, czy nie, zastanów się, czy twoje zdjęcie zachęca do przejścia dalej. Dopiero tutaj tak naprawdę widzimy opisy. I zauważ, że mamy tutaj opis, bardzo dokładnie opisany produkt, tak, kieruję gdzieś tu do sklepu na pakamerze, mamy wymiary, tak, jak on wygląda, że jest bardzo fajnie umieszczony ten opis, czyli my się tu dużo dowiadujemy i już na tej podstawie możemy podjąć decyzję, czy chcemy przejść dalej. Mamy tutaj hashtag? Nie mamy, prawda? Zostało to wyszukane, pomimo że nikt nie użył tutaj hashtaga. Szukam tutaj takiego, takiego innego przykładu, którym, w którym może ten hashtag by nam się pojawił. Najłatwiej to zrobić, jeżeli widzimy, że jest to coś przycie, przyczepianego z Instagrama, ale musielibyśmy tutaj troszeczkę poklikać, poszukać. Zobacz, widzimy, że tutaj coś zostało zassane ze strony, tu nawet kawałek kodu widać, tak? Ale znowu ten opis jest fajnie zrobiony, jest tutaj dosyć dużo tekstu, dzięki temu udało nam się wyszukać, hashtagu nie ma. Więc odpowiadamy sobie samodzielnie, tak? Zobacz, brak hashtagu wcale nie przeszkodził nam w wyszukiwaniu fajnych, zielonych talerzy ceramicznych. Czyli osoby, które tworzyły te piny, nie, nie zadawały sobie trudu, żeby okraszać te opisy hashtagami i zobacz, pomimo tego my wyszukujemy te talerze, tak? One się nam tutaj pojawiają. Tak, tu mamy znowu coś przypiętego z pakamery. Szukam, czy mamy tutaj coś, co było przy, przypięte z Instagrama. Myślę, że trzeba by było troszeczkę poklikać, popatrzeć. Tak, i tu znowu widzimy, że hashtagów nie ma. Więc widzimy, że jakby te, te hasztagi nie są niezbędne. Teraz Etsy pokazuje nam, że najlepiej wyszukały się talerze, które po prostu miały dobrze napisany opis, było tam troszeczkę tych słów, ktoś zadał sobie trud, żeby no, porządnie opowiedzieć nam, co na tym obrazku widać i po ludzku po prostu zaprosić nas do tego, żeby przejść dalej.
Poklikam tu jeszcze chwilkę, żeby pokazać, jak to wygląda. Zobacz, ponownie, tak, dobrze napisany opis, tak, co widać na tym zdjęciu. Zdjęcie bardzo proste, tak, ale w opisie mamy dokładny opis, co widać na tym zdjęciu, tak, dokładnie tak jak tutaj. Zauważ, z tego wyszukiwania możemy wysnuć wniosek, że hasztagi wcale nie są potrzebne, żeby dać się znaleźć, żeby dać się wyszukać. Ale z tego, co testowałam to u siebie, rzeczywiście hasztagi, czy były, czy nie były, nie robiły różnicy. Czyli ten malutki znaczek hash praktycznie nie zmieniał efektu wyszukiwania. Ważniejsze jednak było to, żeby opisy tych pinów były dobrze napisane, dobrze było tak jakby wytłumaczone, co na takim, na takiej grafice widać, żeby po prostu dać się odnaleźć w wyszukiwarce. Mam nadzieję, że to wideo było pomocne. Jeżeli potrzebujesz jeszcze więcej informacji, zapraszam Cię do kolejnych wideo. Znajdziesz je oczywiście tutaj na naszej platformie Oplotki. Do zobaczenia, koniecznie podziel się w komentarzu, jeżeli masz jeszcze jakieś pytania.